Gość telewizji Tczew. Dzisiaj w Tczewskim Ratuszu gościmy z kamerą u prezydenta Tczewa Mirosława Pobłockiego.
Dzień dobry Państwu.
Wizyta nieprzypadkowa. Będziemy rozmawiać o pieniądzach. O pieniądzach, o których mówi się w dwóch kontekstach. Po pierwsze w kontekście dyscypliny budżetowej, no i problemów samorządów. Tak jak ostatnio to ma miejsce w Pelplinie, gdzie burmistrz Pelplina być może zostanie wezwany na dywanik do premiera Donalda Tuska, bo istnieje taka groźba, że budżet przyszłoroczny może zostać niedomknięty, ale też o pieniądzach, które można pozyskać z kolejnego rozdania unijnych finansów. Jak to jest właśnie z tymi pieniędzmi? Czy Tczew już myśli o kolejnym rozdaniu?
No to może po kolei. <laughs> Zacznijmy od, od tej dyscypliny. Faktycznie w ciągu ostatnich kilku lat zmieniło się wiele, jeżeli chodzi o sytuację wokół samorządów, sytuację prawną. W tej chwili pan minister Rostowski bardzo mocno zaciska pas samorządom, jeżeli chodzi o możliwość zaciągania nowych kredytów, które samorządy zaciągały na inwestycje.
No przypomnijmy, Tczew sporo zyskał no, przy ostatnim rozdaniu.
No Tczew, samo miasto przecież w ostatniej kadencji zyskało ponad czterdzieści milionów złotych. To były inwestycje, dzięki którym miasto się zmieniło. Wkład własny właśnie pochodził z kredytów.
Był też...
Dzisiaj pan minister Rostowski mówi, nie, to nie tak łatwo będzie. Wprowadził nowe zasady, nowe wskaźniki. Co gorsza, wskaźniki są liczone przez trzy lata wstecz, w związku z tym no, trudno jest lawirować i trudno jest dopinać kolejne budżety.
Czyli patrząc na kolejne rozdanie unijne, yy, pani skarbnik musi patrzeć na to, co już zostało wydane, tak?
To, co zostało wydane w ciągu ostatnich lat, i, bo inaczej ten wskaźnik, który, który jest wymagany, może nie wyjść, a to oznacza nieuchwalenie budżetu.
Na razie na czarnej liście samorządów nas nie ma.
Nie ma na razie, aczkolwiek niebezpieczeństwo w skali kraju jest duże i takich miast już w tej chwili jest sporo, którym grozi nieuchwalenie budżetu. To nie tylko jest Pelplin, mówi się dosyć dużo na przykład o Krakowie, który może mieć podobne kłopoty. Kto wie, czy sama Warszawa mo- może nie mieć problemu z uchwaleniem budżetu. To jest bardzo trudna sytuacja dla samorządów, ponieważ no rzeczywiście w tej chwili stoimy w przededniu nowego okresu budżetowania Unii Europejskiej, czyli rok dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty.
Od razu powiem jedną rzecz. Jesteśmy w przededniu i tak prawdę mówiąc niewiele wiemy jeszcze o tym.
Znaczy rząd odtrąbił sukces, podobno tych środków ma być więcej.
Znaczy podobno, ale trzeba pamiętać, że budżet unijny nie jest jeszcze uchwalony. Niestety Parlament Europejski odrzucił pierwszą wersję budżetu.
Tak.
Ten, ten budżet, który jest naszym sukcesem. Trwają w tej chwili rozmowy w Brukseli.
Dowiemy się w czerwcu, jak to się potoczy.
Mam nadzieję, że właśnie latem albo będzie uchwalony ten budżet i wtedy faktycznie będzie sukces, albo będzie tak, że Bruksela będzie uchwalała budżety roczne, co no, utrudni pozyskiwanie środków unijnych, utrudni w sensie projektów wieloletnich.
A czy samorządy już mają informacje, jakie będą zasady y, przyznawania tych środków?
Nie. No właśnie to jest w tym cały problem, że podstawowe źródło pozyskiwania środków, czyli regionalne programy operacyjne. Dzisiaj się mówi, że prawdopodobnie będzie to kwota około pięciu do sześciu miliardów złotych na województwo pomorskie.
Czyli więcej niż było ostatnio.
Troszeczkę więcej niż było, ale mówię, to wszystko jest prawdopodobnie, ponieważ nie ma ani zasad podziału, nie ma celów określonych, na jakie pójdą te pieniądze, no, z wyjątkiem jednej rzeczy. Pani minister Witkowska mówi wyraźnie w, wszędzie, że środki będą dzielone na różne rzeczy z wyjątkiem dróg lokalnych.
A.
Czyli o drogach możemy zapomnieć. Ale to, to dopiero przed nami. Ja myślę, że nie wcześniej jak koniec tego roku pojawią się dopiero pierwsze programy, pierwsze założenia i dopiero po te programy będziemy mogli przygotowywać inwestycje, z którymi będziemy starali się wystąpić. Nie, też nie wcześniej jak w roku dwa tysiące piętnastym, ponieważ wcześniej raczej tych pieniędzy nie będzie. Jestem świeżo po, po spotkaniu w Urzędzie Marszałkowskim na temat środków unijnych, co prawda z innych programów niż Regionalny Program Operacyjny. I tam również w tej chwili trwają jakby prace przygotowawcze dopiero, zastanawiają się nad zasadami, zastanawiają się nad kryteriami doboru projektów. Już nie mówiąc o tym, że jeden z programów, który, który nas też jakby interesował, program sąsiedztwa Polska, Litwa, Rosja, najprawdopodobniej będzie zmieniony i będzie programem dwustronnym Polska-Rosja. Mówię to, żeby pokazać, że w tej chwili wszystko jeszcze jest płynne, wszystko się zmienia i tak prawdę mówiąc w ciągu najbliższych kilku miesięcy dopiero będziemy świadkami tworzenia się tych programów. Aktywnie uczestniczymy we wszystkich spotkaniach, łącznie z spotkaniami chociażby w obrębie Gdańskiego Obszaru Metropolitalnego. Odbyło się niedawno takie spotkanie Komisji do Spraw Strategii.
No podobno metropolia chce razem zabiegać o...
Tak, jest takie założenie, mam nadzieję, że to się utrzyma, że w ramach tych środków unijnych pięć procent środków będzie dzielone w obrębie metropolii.
Co w obrębie naszej metropolii oznacza kwotę trzystu milionów złotych. To nie są duże pieniądze. Jeżeli chodzi o potrzeby metropolitalne, czy takie większe potrzeby, to to praktycznie to są żadne pieniądze, można powiedzieć.
Patrząc, że tam jest Gdańsk, Sopot, tak?
No i Gdynia też, co prawda to nie jest gdański obszar metropolitalny, ale też jest metropolia, tak?
Tylko Norda. Mhm.
W związku z tym no to mogą nie być duże pieniądze i w tej chwili Komisja do Spraw Strategii zastanawia się też nad przygotowaniem celów, na które można te pieniądze wydać. Wydaje mi się dzisiaj po tych dyskusjach wszystkich, że gminy raczej nie dojdą do porozumienia co do tych poważniejszych zadań inwestycyjnych. Zresztą te poważniejsze to akurat z tych środków nie będą finansowane.
Mhm.
I te trzysta milionów, wydaje mi się, mówię, to jest na dzisiaj taka, taka moja wiedza, pójdzie raczej w kierunku wspólnej polityki oświatowej, bo to jest potrzeba w tej chwili, chwili niestety miasta ze sobą niepotrzebnie konkurują, jeżeli chodzi o szkoły, co podwyższa koszty, a wcale nie ułatwia wykształcenia.
Ale rozumiem, że już trwają takie no, jakieś wstępne kalkulacje, skąd w razie czego, gdyby tej kasy rzeczywiście było dużo, wziąć na wkład własny.
Oczywiście, że tak. Biorąc pod uwagę te wszystkie obostrzenia, które, które powiedziałem na początku, stworzone w tej chwili w nowej ustawie o finansach publicznych, po to, żeby zgromadzić ten wkład własny, nie wiem jeszcze dzisiaj, czy to będzie piętnaście, dwadzieścia czy dwadzieścia pięć procent, bo to różnie się mówi i w różnych projektach to różnie jest planowane. Chcemy w tej chwili jakby maksymalnie odkładać pieniądze na te wkłady własne, żeby po roku dwa tysiące piętnastym móc coś położyć na stole w, w rozmowach z, chociażby z panem marszałkiem. Stąd też w tej chwili jest taka wstępna decyzja, mam nadzieję, że radni to podtrzymają, aby wszystkie oszczędności budżetowe szły na zmniejszenie deficytu budżetowego, bo to pozwoli za dwa lata, kiedy te projekty się pojawią, mieć za co te projekty kupić czy pozyskać. A właśnie, to jest kolejna jakby zmiana, jeżeli chodzi o projekty unijne. Już nie będzie tak, że Unia daje pieniądze. Te czasy się niestety skończyły. Unia będzie pożyczać pieniądze. Niestety pożyczać.
Z R P O również?
Również R P O będzie dominował model, który w tej chwili był w takim programie pilotażowym Jessica, gdzie się po prostu pożycza pieniądze i trzeba je po prostu oddać.
Ale w, jak, w jakim kierunku chce Tczew spoglądać? Co by mogło być no, takim priorytetem?
Znaczy ten kierunek, ten kierunek jest określony w tej chwili w takich wstępnych już założeniach do, do projektów unijnych. To, co powiedziałem przed chwilą, pożyczki zamiast dotacji, to jest raz. Dwa, projekty unijne będą wymuszały najprawdopodobniej, podkreślam, najprawdopodobniej partnerstwo.
W związku z tym cały ciężar projektu będzie skierowany nie na wydatkowanie przez gminy z dotacji unijnych, tylko na pozyskiwanie partnerstwa z inwestorami prywatnymi. Mówiąc wprost, idziemy w kierunku P P P. I to jest w tej chwili e, chyba jedyne rozwiązanie na finansowanie dużych, skomplikowanych projektów, o których w mieście się również mówi od dłuższego czasu, jak chociażby budowa akwaparku. To, to jest typowy projekt do, do finansowania w ramach P P P.
No właśnie.
P P P, które w ostatnim okresie czasu w Polsce nie cieszyło się popularnością, ale głównie ze względu na zbyt skomplikowaną ustawę i utrudnienia, które, które, które ta ustawa dawała. Mam nadzieję, że te środki unijne w tej chwili wymuszą troszeczkę łatwiejsze, łatwiejszą pracę w ramach P P P, a zwłaszcza wyeliminują tą taką patologiczną sytuację, jeżeli chodzi o to partnerstwo publiczno-prywatne, a mianowicie to tak zwane czwarte P, czyli prokuratura. No, mówi się wprost, że tam jeżeli gdziekolwiek przy stole siada samorząd i inwestor prywatny, to zaraz dosiada się prokurator, który wietrzy jakieś tam dziwne układy, a jest to normalny układ finansowania środków, finansowania inwestycji na Zachodzie.
Czyli akwapark niewykluczony, jeśli oczywiście by było to dofinansowanie zewnętrzne i co najważniejsze inwestor z zewnątrz.
Tak, zresztą Akwapark zgłosiliśmy do w, takiego pilotażowego programu w ramach Urzędu Marszałkowskiego, że jesteśmy zainteresowani właśnie taką formą realizacji tego projektu. Poszukujemy też na własną rękę inwestorów. Niedawno byliśmy na takiej konferencji z udziałem inwestorów austriackich, gdzie próbowaliśmy właśnie zainteresować. Muszę powiedzieć, że czekamy w tej chwili na, na rozstrzygnięcie. O dziwo zainteresowali się Tczewem. Mówię o dziwo, ponieważ mieli jakby do, do, do wyboru między Tczewem na przykład a Sopotem.
Mhm. No ale tam już jeden obiekt jest.
No, no, natomiast zainteresowali się Tczewem, wzięli wszystkie materiały do siebie i w tej chwili analizują to.
Akwapark, jedno ze stałych pytań, które napływa do naszej redakcji od internautów. Są też inne pytania w kontekście nowego rozdania budżetowego i w kontekście no, ważnych z punktu widzenia Tczewa zadań, niekoniecznie zawsze leżących w gestii Urzędu Miasta. Mowa między innymi o tym suchym porcie, o którym od kilku lat się już mówi, który ma powstać na terenie gminy wiejskiej. Zadanie duże. No na razie konkretów jeszcze nie ma, budowa jeszcze nie ruszyła, ale no to może mocno zmienić mapę Tczewa. Chodzi przede wszystkim o transport.
Mowa o drodze, która by miała odciążyć miasto od tirów, które mogą zjeżdżać do tego suchego portu. Kiedyś już rozmawialiśmy o tej drodze, w zasadzie czy jest coś nowego i, i, i czy samo miasto jest zainteresowane uczestniczeniem w tym projekcie?
Znaczy samo miasto nie będzie uczestniczyło w tym projekcie, ponieważ jak pani redaktor zauważyła, projekt jest realizowany przez podmioty prywatne na terenie leżącym poza miastem Tczewem. Natomiast my jesteśmy zainteresowani faktycznie takim układem komunikacyjnym, który nas nie obciąży. Czyli widzimy z jednej strony pozytywy w sensie rozwoju tej części województwa pomorskiego, pozytywy związane z rozwojem transportu i logistyki, powrotem do dawnego znaczenia Zajączkowa jako ważnego węzła transportowego. I to jest jakby plus, natomiast oczywiście minusem jest obciążenie komunikacyjne. Stąd też łącznie z panem wójtem bierzemy udział w różnych spotkaniach i próbujemy zainteresować tutaj pana marszałka. Jest wpisany w tej chwili w strategii rozwoju województwa rozwój tego suchego portu. Rozmawiamy w tej chwili na komisjach Gdańskiego Obszaru Metropolitalnego, żeby również w strategii metropolii znalazło się to rozwiązanie.
I na przykład pozyskać środki na budowę tej ulicy odciążającej.
Natomiast, natomiast od razu mówię jedną rzecz. Na pewno miasto nie będzie finansowało tej drogi i na pewno wójt raczej też nie będzie finansował. Jest to typowe zadanie ponadregionalne, gdzie powinno być zrealizowane bądź ze środków prywatnych, tak jak sam Suchy Port, bądź z udziałem pana marszałka. Zresztą ta, to rozwiązanie, które w tej chwili jest przyjmowane jako rozwiązanie wyjściowe, oznacza praktycznie wyprowadzenie ruchu Suchego Portu bezpośrednio do, do autostrady z pominięciem węzła, węzła z drogą krajową dziewięćdziesiąt jeden.
Czyli ta droga by nie przebiegała nawet przez tereny miasta, tak? Nie ulica Działkowa.
Zdecydowanie, zdecydowanie nie. To jest bardzo potężna inwestycja i to, to musi sfinansować albo ten inwestor prywatny. Zresztą z punktu widzenia inwestora prywatnego dołożenie tych kilkunastu milionów złotych nie jest już w tym momencie wydatkiem dużym.
Rozumiem, że i władze miasta, chociaż ich to bezpośrednio jakoś nie, nie dotyczy ta sprawa, no chociaż z drugiej strony, no to tiry rozjadą miejskie ulice, zatem jednak dotyczy i władze gminy będą lobować właśnie,
Znaczy jeszcze raz podkreślam, założenie jest takie, że tiry w ogóle nie będą wjeżdżały na, na drogę krajową dziewięćdziesiąt jeden, tylko udają się bezpośrednio, udadzą się bezpośrednio do autostrady. Natomiast my jesteśmy zainteresowani lobbowaniem za tym, żeby ta inwestycja powstała, ponieważ jest tutaj duża konkurencja, zarówno port w Gdańsku, jak i port w Gdyni nie są zainteresowane pozbyciem się tego rynku, no bo to jest rynek bardzo intratny.
co było widać na niedawnej konferencji, która się w Tczewie odbyła i rzeczywiście no, dość sceptycznie podchodzili do tej inwestycji.
Dokładnie tak.
Kolejne zadanie, też zadanie drogowe, droga prowadząca do autostrady A jeden poza granicami Tczewa, no aż do skrzyżowania z ulicą Jagiellońską została już zmodernizowana. Została ta tczewska część, czyli ulica, sama ulica Jagiellońska. Droga podlegająca Wojewódzkiemu Zarządowi Dróg. Cały czas powracają dyskusje na temat no, tej czteropasmówki. Będą jeszcze rozmowy na ten temat z marszałkiem?
To znaczy rozmowy będą z racji chociażby tego, że na poprzednich rozmowach ustaliliśmy pewną strategię działania. Najpierw remontujemy drogę jagiellońską, budujemy czy remontujemy drogę w kierunku autostrady. Następnie, i to jest ten etap teraz, dokonujemy analizy ruchu i w wyniku tej analizy ruchu podejmujemy decyzję. Chociaż nastawienie pana marszałka no nie jest jakby najbardziej sprzyjające. Pan marszałek widzi tutaj inne potrzeby.
Jakie?
Jeżeli chodzi o województwo, no chociażby z punktu widzenia układu komunikacyjnego aglomeracji i nie tylko aglomeracji, w tej chwili chyba ważniejsze i, i, i bardziej bliższe sercu pana marszałka będzie trasa kaszubska czy tak zwany OPAD, czyli obwodnica północna aglomeracji trójmiejskiej, niż ulica Jagiellońska w Tczewie, co nie znaczy, że jakby odpuszczamy sobie ten temat, ale też musimy być realistami.
Kolejny temat, ulica Nowosuchostrzycka, robocza nazwa. W tym roku pierwszy etap tego zadania. Budujemy drogę od drogi krajowej numer dziewięćdziesiąt jeden do skrzyżowania z ulicą Żwirki.
Mhm.
Zostaje nam kilkaset metrów od ulicy Żwirki do ulicy Jagiellońskiej. No i wtedy powstanie nam już ta Aleja Kociewska, taka z prawdziwego zdarzenia. Czy będziecie szukać środków na to, żeby, no nie wiem, no z nowego rozdania na drogi nie ma pieniędzy, tak?
Jeżeli chodzi o rozdanie unijne, nie, tutaj raczej tych pieniędzy nie będzie. Tak jak powiedziałem, deklaracje z Ministerstwa Rozwoju Regionalnego są wyraźne, nie będzie środków na drogi lokalne.
Schetynówki też się kończą.
No to jest właśnie pytanie raczej do, do, do pana premiera niż do mnie. Zapowiadało się wielokrotnie, że, że schetynówki się kończą. Jeszcze była jedna edycja, prawdopodobnie w przyszłym roku będzie jeszcze jedna edycja, ale w tym środków raczej będzie zdecydowanie mniej.
Ale ratusz będzie próbował składać wniosek?
Znaczy, zobaczymy, przeanalizujemy, jakie warunki będą. Chcę tutaj przypomnieć, że myśmy rok temu odpuścili sobie schetynówkę, ponieważ warunki dofinansowania były na tyle niekorzystne, że, że nam to się po prostu nie opłacało. W tej chwili ten odcinek, który pozostał, to jest wartość około siedmiu milionów złotych. To jest dużo jak na, jak na budżet miasta. Zwłaszcza, że Nie jest to akurat odcinek, który jest tak bardzo niezbędny jak ten pierwszy odcinek. Pierwszy odcinek ulicy Nowosuchostrzyckiej, który będzie w tej chwili budowany w tym roku, stanowił alternatywę dla ulicy Armii Krajowej. Ten drugi odcinek, dokładnie tak.
I też tych uliczek osiedlowych, które były.
Drugi odcinek no ma jakby, że tak powiem, połączenie równoległe w postaci ulicy Jagiełły, stąd też nie ma takiego nacisku, żeby, żeby akurat to budować. Jeżeli chodzi o układ komunikacyjny miasta Tczewa, o ten duży układ komunikacyjny, tutaj ważniejsze w tej chwili jest i myślę chyba powinno być priorytetem budowanie południowego węzła komunikacyjnego, czyli węzła w okolicy ulicy trzydziestego stycznia, torów kolejowych, albo, albo mówiąc inaczej, połączenie terenów po osadach przy ulicy Bałdowskiej z osiedlem Górki, drogą krajową dziewięćdziesiąt jeden i dalej w kierunku osiedla Suchostrzygi.
Wiadukt. Rozumiem, że to by mogło być inwestycja no, wspólnie na przykład z powiatem, tak?
<laughs> No, mam nadzieję, że powiat się dołoży do tej inwestycji, ale jestem realistą i raczej tutaj wolę polegać na sprawdzonych metodach finansowania.
E, ostatnie.
Niemniej jednak jest to bardziej zdecydowany w tej chwili kierunek, jeżeli chodzi o te duże wydatki inwestycyjne niż drugi odcinek Nowosuchostrzyckiej. Chociaż nie wykluczam, że jeżeli się pojawią ciekawe warunki finansowania, to na pewno z tego skorzystamy. Dokumentację posiadamy.
E, jeszcze jedno pytanie od e, internauty. Parowozownia w Tczewie. Wiadomo, Tczew miastem kolejarzy. Trochę ten potencjał zaniedbywany kolejarski przez jakiś czas, no chociaż mamy lokomotywę przy, przy węźle, ale jest, są piękne parowozownie w, niedaleko dworca, tak, pomiędzy starym a nowym dworcem. Kilka lat temu mówiło się o, o planach stworzenia tam takiego muzeum kolejnictwa, które mogłoby się stać obok mostu, który czeka teraz na lepsze czasy, no takim typowym produktem turystycznym naszego miasta. Będzie się coś działo w tej kwestii?
Biorąc pod uwagę, że jest to wywiad dla mieszkańców, powinienem powiedzieć tak, zdecydowanie tak. Ale ja wolę mówić prawdę i wolę mówić tak, jak jest naprawdę. Nie sądzę. Nie sądzę z dwóch powodów. Po pierwsze, miasta zdecydowanie nie stać na tego typu dużą inwestycję, która będzie inwestycją kosztochłonną, również w sensie utrzymania bieżącego w kolejnych latach.
Utrzymania.
Wracam do tego wątku, o którym wspominaliśmy na początku, czyli tych obostrzeń pana ministra Rostowskiego. I to jest pierwszy, pierwszy wątek. Drugi wątek jest taki, No, sprowadziliśmy kolejną lokomotywę do miasta Tczewa, mówię o tej w Paski.
Mhm.
Biorąc pod uwagę trudy, z jakim to się wiązało, ja nie sądzę, żeby, żeby tutaj współpraca z P K P pozwoliła na to, żeby te eksponaty przenieść. Na pewno nie z Kościerzyny, bo Kościerzyna się na to nie zgodzi. Na pewno nie z innych miejscowości, bo powiedzmy sobie wprost, dzisiaj w zasadzie wszystkie ciekawsze dla przeciętnego mieszkańca eksponaty są już, no, może sprzedane, tak? Czy posiadają jakby swojego właściciela. Oczywiście miłośnicy kolei tutaj powiedzą, że gdzieś tam są jakieś zabytkowe wagony i tak dalej, no ale to nie są eksponaty, które mogą przyciągnąć w sposób stały turystów.
Szerokie grono, bo na pewno swoich miłośników przyciągną.
No, miłośników tak, ale mówię, to jest wąskie grono praktycznie osób, natomiast mówimy o, o czymś takim, co było naprawdę atrakcją turystyczną.
Mhm.
Nie sądzę, żeby, żeby to powstało. Gdyby się udało taką, takie muzeum stworzyć, nie wiem, dziesięć lat temu, to może tak, w tej chwili to już jest chyba za późno na to.
Kryzys trochę uderzył.
Trochę kryzys, ale tak jak powiedziałem, przede wszystkim fakt, że eksponaty w tej chwili są już podzielone i, i gdzieś tam powstały różne fundacje miłośników w Warszawie. Eksponaty są własnością marszałka. Nie ma po prostu w tej chwili ciekawych eksponatów, takich wolnych. Oczywiście tutaj zastrzegam się, że proszę mnie w tym momencie nie łapać, że gdzieś ktoś znajdzie w Polsce jakiś ciekawy wagon towarowy.
Mhm. Tczew kupuje od ręki.
No nie bardzo nawet miałbym gdzie to postawić.
A i jeszcze tak podpytam o tą parowozownię, bo wiem, że kilka lat temu miasto było zainteresowane zakupem tego obiektu, czy, czy przejęciem.
Tak, byliśmy zainteresowani, mówimy o tej ta, tak zwanym zakładach, znaczy i jednym i drugim, tam gdzie była naprawa rewizyjna parowozów, czyli o tym wachlarzu, ale tam w tej chwili siedzi prywatna firma, no, od początku praktycznie prowadzi naprawę cystern.
Nie wachlarzowej, tylko... Mhm.
Natomiast pozostałe części dawnego magazynu głównego też są praktycznie zajęte. Kolej, był taki moment, że sygnalizowała chęć sprzedaży, a właściwie oddania w zamian za długi. Natomiast myśmy te długi wyczyścili w momencie przejmowania budynku przy ulicy pierwszego maja.
Czyli kolej długów nie ma.
No w tej chwili długów nie ma, na kolei też się zmieniła władza, więc też się zmieniły jakby reguły gry i szczerze mówiąc nawet nie wiem, czy w tej chwili nowa władza byłaby zdecydowana oddawać cokolwiek samorządom.
Jak długi narosną, to możemy wrócić do rozmowy, chyba że kolej będzie płaciła regularnie.
Zatem teraz pozostaje z nadzieją, z wielkimi nadziejami na duże pieniądze patrzeć w przyszłość i na to nowe unijne rozdanie. Tego sobie i władzom miasta życzymy.
Aczkolwiek chciałbym, chciałbym prosić o, o, o taką e, nieuleganie jakby emocjom, jeżeli chodzi o te środki unijne. One się pojawią, natomiast nie pojawią się szybko i to nie będzie tak, jak być może część ludzi sobie wyobraża, że można zgłaszać wniosek na wszystko. Tak? Nawet jeżeli ktoś ma ładny pomysł to, to i ciekawy pomysł, to nie oznacza, że na to są środki unijne. Środki są na określone działania, na określone cele i do, na określonych warunkach. I to trzeba wszystko spełnić.
Konkurencja spora. Życzymy i sobie, i władzom miasta, żeby jednak w tym gąszczu projektów i pomysłów.
Aczkolwiek patrząc na dotychczasowe sukcesy, bo jednak trzeba powiedzieć, że Tczew sukcesem, że pozyskiwał środki w poprzednim okresie budżetowania, jestem tutaj spokojny.
No tak, węzeł, bulwar.
No nie tylko zakład utylizacji odpadów, kolektor sanitarny z W I K u, to, to są naprawdę duże pieniądze, jak na sześćdziesięciotysięczne miasto.
No, życzymy zatem, żeby takie pieniądze szerokim strumieniem nadal płynęły do Tczewa i żeby te,
Nie będę dziękował, żeby nie zapeszyć.
i żeby te kryzysowe czasy i pomysły zaciskania pasa z resortu finansów płynące do Tczewa omijały nasze miasto. Dziękujemy serdecznie naszym widzom i zapraszamy na kolejny program z cyklu Gość Telewizji Tczew.
Dziękuję bardzo.